Dzień dobry, ziomeczki! Dzisiaj porozmawiamy o Far Cry'u czwórce. Tak, już go mam. Przepraszam za tak długą przerwę, ale omówimy dzisiaj kilka plusów, nie będzie tego dużo, ale tej gry. To tak, może zaczniemy od broni. Jest dziesięć broni bocznych, dwadzieścia broni tego pierwszego, co się trzymie w, jako główną broń i szesnaście broni wyjątkowych, czyli już są ogólnie, jest całe uzbrojenie, ulepszony pistolet na maksa. Jakieś tam też inne wyjątkowe, dodatkowe bronie do tego. Lecz miałem problem, żeby dojść do, do tych wyjątkowych broni, bo każda z nich kosztuje powyżej dwieście pięćdziesiąt tych monet tej gry, a to trzeba mieć, zabijać nachury, z których jest skóra i dzięki temu możemy sobie powiększyć portfel, a tych nachurów nie było zbyt wiele. Dobrze, a teraz kolejna rzecz. Y, są w tej grze cztery miejsca na miksturki, jak się nie mylę. Y, to są takie strzykawki, które nam dodają po prostu za zdobyte kwiatki. Na przykład widzimy zwierzę, tak się nam podświetla, gdzie jest zwierzę bądź wrogowie. Taki przykład daję. Ale są również inne, na przykład, że zwiększa nam szybkość biegu i pływania. Yy, no i różne tego typu. Dobra, to teraz może troszkę o bugach. Chodziłem sobie tą postacią, uznałem, że jest tam taki kwiat, który jest mi potrzebny do stworzenia mikstury. Staję sobie w takim kraterze, zer- zerwałem tego kwiatka, rzuciłem sobie granata pod nogi tak przez przypadek. Ptak drapieżny na mnie wylądował, zaczął mnie atakować. Granat wybuchł, ptaka zabił, mi nie zabrał żadnych obrażeń. Albo jadę sobie autem, jadę, jadę, jadę. W pewnym momencie pyk, jestem pod ziemią i sobie tak jeżdżę tym autem. I tylko widzę mapę, jak jest od góry. Jeśli wam przydarzyło się coś takiego samego jak mi w bugach, bądź jakieś inne rzeczy podobają wam się w tej grze, napiszcie to w komentarzach. Wiecie, łapki w górę, subskrypcje, no i co tam jeszcze chcecie. Tak, klikaj lajki, trzeba je klikać pod moimi filmami. Pod innych youtuberów nie musicie, pod moimi trzeba klikać. Cześć!